Witam z kuchni. Spójrzcie na te składniki. Co z nich można zrobić? Święta już niedługo, a ja będę robił barszcz czerwony. Najlepszy taki właśnie własnorobny. Rzeczy, które mi są potrzebne na barszcz, to przede wszystkim buraki, 3 kg, 4 marchewki, 3 pietruszki, jedna duża cebula, ja tutaj mam 3 mniejsze, pół selera, ziele angielskie około tam 10 bobków, jedna łyżeczka pieprzu czarnego w ziarnie, 2 łyżki stołowe majeranku, 5 sztuk suszonych grzybków, 7 sztuk liścia laurowego, jedna główka czosnku, 3 cytryny i do doprawienia sól, pieprz mielona oraz 3 litry wody. Zaczynam od obrania buraków. Niezbędne narzędzie, które pozwoli zachować czystość rąk, są to rękawiczki. Dzięki temu nasze ręce nie będą czerwone. I dzięki tej operacji, jaką jest obieranie, nasze buraki są lżejsze o około 380 gram. Kolejne warzywa do obrania: pietruszka, czosnek, seler, marchew oraz cebula. Pora to wszystko wrzucić do gara, czyli 3 litry wody, marchew, pietruszkę. Jak jest za duża, tniemy ją w pół. Żeby więcej wydobyć smaku, można ją przeciąć wzdłuż. Cebula i seler oraz główka czosnku. 3 zostawiam i miażdżę je przez praskę, żeby wydobyć aromat czosnku. Ja uwielbiam czosnek, więc I reszta przypraw. Liść laurowy, pieprz, bobki ziela angielskiego, grzyby, majeranek, cytryny i buraki zostawiamy na później, a to sobie podgotowujemy na wolnym ogniu, żeby wydobyć smak warzyw. Jak nasz wywar pyrka sobie pomału, w międzyczasie możemy pokroić buraki. Dwa buraki zostawiamy sobie na kolejny dzień, a resztę kroimy w plasterki, żeby więcej soku mogły puścić i zmieścić się nam w garnku. Co tutaj zostawiłem, zetrę je na grubych oczkach, żeby była jakaś fizyczna obecność w naszym barszczu. Po 20 minutach gotowania na małym ogniu nasz wywar wygląda tak. Do naszego wywaru wrzucamy buraki. No i z wierzchem mi to wyszło. Dobra. Buraki są. I fizyczny akcent buraczków. To, co wcześniej zostało utarte. To da soczek i ten posmak buraka. I oczywiście jeszcze teraz dodajemy majeranek. Dodajemy również sok z wyciśniętych cytryn. Przykrywamy i od tej chwili barszcz już się nie może nam gotować, tylko na małym ogniu lekko pyrkać, tak w temperaturze około 80 stopni. Żeby wiedzieć, jaka jest temperatura barszczu, posługuję się oto takim termometrem. Więc jest tam około ponad 80 stopni i zostawiam tak na 2-3 godzinki, żeby mogła wydobyć się esencja z naszych buraków i ten cały smaczek został w naszym barszczu. A co to jest pyrkanie? Pyrkanie właśnie jest coś takiego. A w wersji, gdzie mamy więcej czasu na przyrządzenie naszego barszczu, na drugi dzień dodajemy dwa pozostałe buraki. Buraki. Ja już tutaj za dużo miejsca nie mam. Dalej pyrka z kolejne 2 godziny, aby mogła wydobyć się esencja i smak z naszych buraków.